Za 500 metrów 1000 kilometrów. 200 metrów zostało. 1000 równy, widzicie? Czy nie widzicie? No i dojeżdżamy właśnie do salonu. Także zobaczymy, może w środku uda się coś nagrać. Jakieś motocykle, no będziemy widzieli. No tak jak widzicie, też jest salon Peugeota i Citroena. Także można tutaj obkupić się kompleksowo. Samochody, motocykle. Od wyboru do koloru. Teraz miała? 1015 km równiutko. Nie wiem, czy wy to widzicie, czy nie, bo nie mam pojęcia. No ale dobra, widzimy się później. Nowe MT-09. Kozak, mówię wam. Zobaczcie, nowe przyciski. Te są takie. Przed nim były takie. Zegar wyświetlacz był taki. Teraz już jest dużo większy. Kanapa też zupełnie inna. Nie mówię, że ta była zła, ale ta wygląda ciekawiej. Niepotrzebne tylko te mocowanie tu na ten kufer, bo do takiego motocykla to ja bym kufra nie mocował. Ale możecie przyjechać, potestować i to, co do i wiele innych, które tam stoją. Patrzcie, te owiewki, te handbary z tą szybką to się fajnie komponuje. No, elegancki wariat. No i maszyna odebrana z serwisu. Także następny serwis olejowy przy 10 tysiącach. No i co? Oby bez żadnych złych przygód. Ani z maszyną, ani ze mną.
Siemaneczko, dzisiaj jedziemy znowu już z Piotrkiem. Piotrek na swojej Yamaszce. Jak już wspominałem, z nowymi wydechami, fajnie ją słychać. Troszkę wieje, więc nie wiem, jak będzie nas słychać, ale powinno też być słychać Piotrka już. Więc no, możesz powiedzieć, Piotrek, cześć wszystkim. Czego? <laughs> Ja też nie. Ani troszeczkę. Ci powiem, to tą drogą jeszcze nie jechałem w takim układzie, bo tego szybu tu nigdy nie mijałem. Światło? Pewnie to jest czerwone za karę, jak to mówię, no. Tu gdzieś był fotoradar kiedyś, pamiętam, na tej drodze. Nie wiem, w którym miejscu, ale był. To tak mówię, gdybyś chciał wiedzieć o tym. <laughs> Już jesteśmy praktycznie na miejscu. No, panie z BMW, ale jedziesz pan, czy co pan? No tak, no bo okoliczni mieszkańcy jako tako z tego korzyści chyba finansowych nie czerpią. Poza właścicielami, czy tam dzierżawcami tego tutaj obiektu po prawej. A tu co się stało? Rozebrali wszystko, zobacz. Staniemy se w cieniu, czekaj, objedziemy lewą, żeby było kulturalnie. No, ja też tak myślałem. Chyba, o tu jest jeszcze kawałek deseczki, to może akurat się, żeby dobrze stanęło. Cześć. Co to tu się stało?
Przerabia wszystko, a inny właściciel jest, wiesz?
No, założę pszczynę, nie? No, prawo, prawo.
Gorzej jak nas tu na Wiślankę spakuje z powrotem. Chyba tak. No ale dobra. Kawałek możemy przejechać, potem możemy zjechać, nie? Ta BMK nie jest jakaś policyjna? Chyba nie, co? Dawaj. No, Himalajanem jedzie dziewczyna. Chyba dziewczyna. O, zielona. No jasne, jasne. No ja już nie będę aż tak odstawiał. Bardziej, że tu też gdzieś kiedyś stali częstochowcy. Tu przejazd kolejowy. Że ja bym tam przeskoczył, nie? Ale nie wiem co.
No, ale jakbym miał bliźniaka, to ja i bliźniak już się nie załapię. Bo to już by było 200. A ja stówę widzisz, no niestety. Tak mi się podarzyło. <laughs> Tu ci powiem tutaj, jakbym u mnie wyjął DB killery, to on będzie fajnie strzelał, ten mój. Bo ja go słyszę, jak jadę i odpuszczę gaz, wiesz, na biegu, to on strzela, tylko że wiesz, te DB killery to wyciszają mnie. A jak je wyjmę, no to będzie całkiem inaczej.
Tuningować to ale to chyba już bym musiał tego szarka założyć.
No.
Tego szarka założyć, bo
<laughs> Ale powiem ci, są właśnie z Airoha widziałem, tak jak ten mam, tutaj, który mam na sobie. Tylko właśnie te takie adventure'owe, takie dość fajne naprawdę już. Także muszę popatrzeć. Bo tego Sharka, no on w kask zarąbisty, no ale do tego motocykla będzie słabo pasował, nie? Ale powiem ci, nie sprzedam go, bo jakby kiedyś ta dziewiątka przytrafiła, to <laughs> będą, mimo że już będzie miał parę lat wtedy, to on już ma dwa, <laughs> a jeszcze w pudełku leży.
znalazł.
To tak, no dosłownie, wszystko, naklejki, wszystko tak jak było, nie? No nie, no bo to tam, no jedynie jakby ktoś, wiesz, faktycznie miał się ścigać, ale to kupuje wyścigowy kask, a nie z blendą. Wiesz, fakt, że tam jest podwójne D, no ale to też ma jakąś ważność taką do ewentualnych wyścigów, nie?
No ja tego swojego szarka wziąłem z taki typowo dziewiętnasty, ale też mam podwójne D.
Ale ja ci powiem,
Niektórzy na to narzekają, bo
ale ja ci powiem, że właśnie widzę zapięcie tu też mam takie, ja żadnego innego nie chcę, nie? Ale chodzi mi o tego kaska Sharka, ten kask Sharka, to powiem ci, mierzyłem różne, wiadomo, nie? HJC, nie HJC i tak dalej, i tak dalej. To powiem ci, w każdym mi coś tam jednak nie leżało. A tu jak go włożyłem, to wiesz, fajny, przyjemny, elegancko leżał. Kurde, no już się nie zastanawiałem potem. Troszkę ciepło się zrobiło, jak tak se stoimy.
26 stopni. Zimno. Może na przegazówę to będzie działać. <laughs> Przegazówka i dób zielone, nie? Raczej słabo bym to widział. A jak chcesz, no to dobra. Możemy tak pojechać, żeby sobie jeszcze tam na kampus zajechać, zakurzyć i potem byśmy już jechali do domu, nie? Nie wiem. Ale my byśmy tam od tego strony netto podjechali, nie? No bo jak tym bardziej jak są jakieś koncerty, to tu od strony parkingu to nie wiedziemy. Pasy. Pasy. Pasy, pasy, pasy. Idzie ona też, jak jej tam coś pokręcisz, a jeszcze tam do pełnego nie jechałem, nie? Nie jest to jakoś, myślałem, że będzie gorsze, wiesz, ta większa różnica między... Znaczy jest różnica patrząc na Hondę, nie na moją, ale...